Niezbędnik poligrafa Mirosław Pawliński. Witam wszystkich bardzo serdecznie. Witam naszych gości Izabela Talmont, Zbigniew Bohdan.
Dzień dobry.
Witam.
To znaczy, że dzisiaj mamy gości z firmy EMIPAK i pewnie porozmawiamy o Flexo i nie tylko, ale dzisiaj tematów przygotowaliśmy naprawdę w sumie dużo, dużo więcej. To zaczynamy. Jakby na to nie patrzeć, kochani, EMIPAK w tym roku wypłynął na wierzch. Tak naprawdę to powiem wam, że ja EMIPAK raczej kojarzyłem tak słabo, ale w tym roku naprawdę daliście czadu. Trochę was było.
Pracujemy nad tym.
<laughs> I uśmiechasz się, jest dobrze, jest dobrze.
Zaczęliśmy grubo ponad 20 lat temu. Byliśmy kojarzeni głównie z marką SOMA, czyli czeskim producentem maszyn fleksograficznych i innych urządzeń dla tej branży. Potem pojawiło się BST, potem Iza, bardzo proszę.
A potem się pojawiło jeszcze kilka marek i łącznie w tej chwili mamy, wczoraj liczyłam, 8 marek dedykowanych branży poligraficznej, no tutaj głównie fleksografii, tak?
Ale mało osób wie, że także poza branżą poligraficzną istniejecie. I to całkiem nieźle funkcjonujecie.
Rzeczywiście tak jest.
Ale wiecie co, to o tym sobie porozmawiamy później. Chciałem podsumować ten rok, bo naprawdę nazwa EMIPAK zaczęła się pojawiać wszędzie dookoła. I wszyscy w obrębie fleksografii zaczęli dostrzegać w ogóle EMIPAK i kojarzyć z różnymi obszarami. Iza, jak to jest?
No faktycznie ten rok był taki dosyć wyjątkowy, chociaż przymiarki do tego, żeby zastosować trochę inną strategię dla marki EMIPAK, no trwają już tam od kilku lat, natomiast wprowadzaliśmy je też stopniowo, trochę się przyglądaliśmy, jak rynek reaguje na te zmiany. Natomiast faktycznie naszym celem było pokazanie <clears throat> marki EMIPAK jako takiego kompleksowego dostawcy dla fleksografii i łączenie nas nie tylko już z marką SOMA czy marką BST, ale też pokazanie innych rozwiązań. I w tym roku wzięliśmy udział w kilku takich dosyć istotnych wydarzeniach. Zaczęliśmy od konferencji Polskiej Izby Fleksografów, gdzie wystąpiliśmy z taką prezentacją, no można powiedzieć, że w pewnym sensie neutralną, chociaż po konferencji usłyszałam, że no sprytnie przemyciliście <laughs> swoje rozwiązania.
<laughs> Poczekaj, poczekaj, bo to rzeczywiście fajnie wyglądało, bo jak rozmawiałem tam z uczestnikami, to oni powiedzieli, że oczywiście temat był idealnie wstrzelony tak naprawdę w tematykę konferencji, natomiast tutaj nie lansowana była nazwa dokładnie rozwiązań, powiedzmy BST, no.
Nie, ja pamiętam, jeszcze niedawno przeglądałam tę prezentację, to na przykład maszyny fleksograficzne były pokazane jako szybki pociąg, tak? Systemy inspekcji jako kawa i gazeta, <laughs> że możesz usiąść, odpocząć, że to też jest spokój jakby dla twojego klienta. Więc w taki sposób pokazaliśmy te rozwiązania, ale też pokazaliśmy je z takiej trochę innej perspektywy, że tak naprawdę to, co drukarnia ma na swoim zapleczu, to może być jej przewaga konkurencyjna. I warto też o tym mówić swoim klientom, czyli odbiorcom opakowań, czyli branży, nie wiem, spożywczej, kosmetycznej, farmaceutycznej i wielu innym, bo dlaczego się nie pochwalić tym, co jest na zapleczu, tak? A jeżeli są to produkty bardzo dobrych firm, firm europejskich,
Z renomą, z jakością.
z renomą, no to dlaczego nie, tak? Przyznam szczerze, że niektóre rozwiązania nawet od strony wizualnej wyglądają bardzo atrakcyjnie, to już mówię trochę jako kobieta, ale na przykład maszyny Soma, no moim zdaniem są genialne, tak? I to, jak one wyglądają, jak się prezentują, to no jest to ewidentnie XXI wiek.
No tak.
Ja bym chciał wyjaśnić, że Iza jest z krwi i kości marketingowcem. Przyszła do firmy EMIPAK, no i zaczęła za naszą oczywiście akceptacją, zgodą, a nawet prośbą wprowadzać porządki marketingowe i stąd między innymi promocja marki EMIPAK, tak, a nie tylko tych marek, na których bazowaliśmy i z którymi współpracujemy, czyli Soma, BST i kilka innych, o których pewnie będziemy za chwilę rozmawiać.
Znaczy, tak?
<laughs> Kochani, ale to jest bardzo ważne, bo marka własna to jest w ogóle klucz do sukcesu. I wiele osób tutaj zapomina w naszej branży, że ta marka własna to nie jest tylko jakieś hasło, ale to jest coś, co powstaje przez wiele, wiele lat. I tak naprawdę tutaj są kompetencje, tu jest wiedza, tu jest budowanie relacji, tu jest wiele, wiele różnych płaszczyzn do opanowania, po prostu po to, by odnieść sukces. I niestety jest to bardzo, bardzo ważne. Ale o marce własnej jeszcze będziemy rozmawiali i tutaj was trochę docisnę już pod koniec naszej rozmowy, bo jak mówiłem, jesteście w drugim obszarze i tego wam nie odpuszczę. Dobrze?
Izabela Talmont, Zbigniew Bohdan. Iza, coś chciałaś powiedzieć i wybiłem z rytmu. Całkiem nieźle, dobrze.
Nie, no <laughs> chciałam powiedzieć, że panów trzeba trochę przekonywać, tak?
To ja mogę <laughs> to powiedzieć.
I pokazywać i myślę, że te starszych panów i ta strategia, że powoli są te zmiany wprowadzane, to chyba była dobra strategia.
Starszych panów. To o nas mowa, o mnie i o bracie.
Ja też mam tendencję trochę do wybiegania hop, hop daleko do przodu, więc dla mnie to też jest trening, żeby trochę hamować rozwój wypadków. Ale myślę, że też chyba jest to zaufanie, tak mi się wydaje, i od strony Zbigniewa i Mirosława, więc to chyba też tak napawa trochę optymizmem.
No chyba jest.
No tak naprawdę to nie powiedzieliśmy jednego, że to jest swojego rodzaju sukcesja rodzinna, więc tutaj zupełnie to inaczej wygląda. Biznes, który zakładali panowie, trochę się rozwinął, wy dorośliście, więc trzeba przekazać komuś najlepsze, co tylko można przekazać. A to nie jest takie łatwe, tego się nie zrobi w 5 minut.
Oj nie, oj nie.
Dobra, to wchodzimy z powrotem w inne tematy, czyli konferencja Izby Fleksografów. Przepraszam, no tak, dobrze, Izby Fleksografów, Polskiej Izby Fleksografów, to już powiedziałaś, a później pojawiły się targi Label Expo i nagle się okazało, z tego co kojarzę, że rozwiązania, które oferujecie tutaj na rynku, pojawiły się na wielu różnych stoiskach.
No to chyba taki najbardziej faktycznie interesujący kawałek tego wydarzenia. Firma BST się wystawiała na tych targach. My oczywiście też uczestniczyliśmy. Ja akurat miałam okazję być na stoisku. No, tym bohaterem jakby głównym tego całego wydarzenia był system TubeScan do inspekcji dla wąskiej wstęgi, bo dla szerokiej są zupełnie inne rozwiązania. Natomiast faktycznie system był pokazany na 18 stoiskach.
18 stoiskach.
Tak, na 18 stoiskach, na 18 maszynach, więc bardzo często klienci już po targach wracali i mówili, no faktycznie było was widać, tak? I tak jak na początku gdzieś tam sceptycznie byli nastawieni, to jak przeszli wszystkie hale, to nagle, o wow, no to coś musi w tym być.
Jak to jest, że jesteście i tutaj, nie? A później i tutaj.
Tak, bo to byli...
O, znowu są.
To tak, no to byli różni producenci maszyn, więc tutaj BST wykonało sporą pracę na poziomie międzynarodowym, aczkolwiek też jeden system znalazł się na stoisku partnerskim dzięki naszym inicjatywom, więc też jesteśmy dumni, że ta 1/18 jest nasza.
Super. Słuchajcie, a czy po targach Label Expo w ogóle napływały jakieś zapytania, jeżeli chodzi o te systemy?
Znaczy w ogóle pierwsza reakcja kolegów z BST była taka, że to były chyba pierwsze targi, podczas których tak dużo klientów z Polski się pojawiło na stoisku BST.
Czy to się w ogóle jakoś zakończyło?
Nie mówię, że w ogóle, tak, tylko na tym stoisku. I faktycznie tych zapytań było bardzo dużo, niektóre były dosyć nietypowe. Na przykład, nie wiem, inspekcja alfabetu Braille'a, więc ewidentnie pod rynek tutaj farmaceutyczny, bo tak też wskazywali klienci. Zapytań było dużo i no widać w ogóle, że ten ostatni kwartał roku jest taki dosyć dynamiczny. Myślę, że to nie jest tylko kwestia targów, ale też i w ogóle procesu budżetowania, że to jednak jest taki czas w firmach, kiedy pracują nad budżetami. Do tego też jakieś odmrożenie, więc pewnie jeszcze o gospodarce porozmawiamy, więc nie będę tutaj.
Ja chciałem tylko dodać jedną drobną rzecz, że te systemy inspekcji tak naprawdę one są do różnych obszarów dedykowane. My zawsze używamy tej nazwy systemy inspekcji. Czasami podajemy tą nazwę BST, ale tak naprawdę Iza, to zauważ, że chyba ani razu nie rozmawialiśmy na ten temat, do jakich obszarów można zastosować te systemy.
No tak, no na pewno.
To zostawmy to sobie tam na jakąś inną rozmowę, ale pewnie tak chyba jest.
Jasne, bo można podzielić chociażby na wąską, szeroką wstęgę, tak? W samej wąskiej wstędze mamy dzisiaj druk tradycyjny, fleksograficzny, wchodzi cyfrówka, są różne prędkości maszyn, więc jak najbardziej tych opcji jest dużo.
To zostawmy sobie te obszary na kolejną rozmowę, ale kochani, końcówka roku, niezwykle intensywna, warsztaty Flexo, wasz udział, Zbyszku, byłeś w gronie ekspertów.
Tak. Po raz pierwszy braliśmy udział w warsztatach fleksograficznych jako współorganizator, tak.
Zupełnie nietypowa impreza.
Ja również uczestniczyłem jako ekspert. Było to dla nas zupełnie nowe doświadczenie. Oczywiście są tego plusy. Widzimy również szereg mankamentów, które można by było poprawić. Myślę, że to nie jest moment dobry, żeby to dokładnie podsumowywać, ale ogólnie jesteśmy z udziału jako współorganizator bardzo, bardzo zadowoleni. Wzięło w nich udział naprawdę bardzo dużo klientów, a to jest dla nas super ważna sprawa. A bardzo dużo było klientów zaproszonych przez nas.
A jak reagowali na nazwę EMIPAK?
Dla niektórych to sprawa znana, dla innych coś nowego.
Mhm.
Powiem szczerze, że nie spotkałem się z jakąś negatywną oceną, wręcz przeciwnie. Klienci są zadowoleni z tego, że oprócz na przykład dostawy maszyny fleksograficznej możemy zaoferować na przykład urządzenie Landklasera do nacinania czy perforacji folii. Możemy zaoferować dopalacz lotnych związków organicznych do tej drukarki i tak dalej, i tak dalej.
Ale poczekaj, o tym jeszcze porozmawiamy, dobra?
Okej.
Skupmy się na jeszcze jednej imprezie, takim wydarzeniu branżowym, czyli Open House firmy Soma, bo tutaj też się działo bardzo dużo i o ile początek roku wszyscy mówili, że niekoniecznie obejrzeć, kupić. O tyle tutaj widziałem, że gości było naprawdę bardzo, bardzo dużo z Polski.
No, możesz na ten temat coś więcej powiedzieć, bo byłeś po raz pierwszy jako branża dziennikarska, tak, branżowa.
I zainteresowanie niesamowite. Tak, oczywiście.
Tak, zaskoczeniem było dla nas to, że było aż tak dużo osób. Z Polski było ponad 20 firm. Łącznie było w ciągu 2 dni, bo w ciągu jednego to było niemożliwe, żeby pokazać maszyny w pracy i tak dalej. W sumie wzięło udział ponad 200 osób, także pod tym względem zaskoczyło nas to, mówiąc szczerze.
No tak podpytywałem trochę klientów, co tam sądzą na temat Somy i powiem wam, że to było bardzo interesujące, bo jak się spotyka klienta, który bierze następną Somę, trzecią do kompletu, no to robi to wrażenie.
No ciekaw jestem. No, muszę dodać tutaj tak, że prezentowaliśmy również coś bardzo atrakcyjnego w tej chwili na rynku, mianowicie nie tylko maszynę fleksograficzną, ale maszynę fleksograficzną z wydzielonym zespołem druku, gdzie podczas jednego cyklu druku możemy drukować druk właściwy z jednej strony i z drugiej strony nakładać na przykład lakier, na przykład cold seal, na przykład hot seal i inne aplikacje i pokazywaliśmy to w wersji, ten wydzielony zespół w wersji fleksograficznej z dwiema sekcjami druku i pokazywaliśmy również produkcji SOMA zespół do druku rotograwiurowego, który fantastycznie nadaje się do nakładania cold sealu. Czyli mówiąc inaczej, oferujemy maszynę flexo z wydzielonym zespołem albo rotograwiurowym, albo fleksograficznym. I możemy robić takie aplikacje, o których niektórzy marzą, a rynek tego potrzebuje.
Wszystko jasne. To mi brakuje jeszcze jednej informacji, takiej drobnej zupełnie.
Zamieniam się w słuch.
No właśnie, to teraz ja się zamieniam w słuch. Ile maszyn Soma pracuje w Polsce?
Na pewno ponad 60.
I to by było na tyle, drodzy Państwo. Następne pytanie po prostu, bo byśmy nie skończyli tego tematu. Kochani, ale jak to jest z całym rokiem? Off the record rozmawialiśmy, że początek roku był taki dosyć mizerny, później zaczęło się trochę ruszać, a końcówka roku to wszyscy zapracowani po pachy.
No to jest... Tak, to był bardzo, bardzo ciekawy i nietypowy rok. Rok, gdzie pierwsze 3 kwartały były niezwykle senne, niewiele się działo. Klienci zastanawiali się, prosili o oferty, Ale niewiele się działo, nie było tak zwanych konkretów, a dla nas konkretem to jest zamówienie maszyny na przykład, czy jakiegoś urządzenia i tak dalej. I nagle nastąpiła w czwartym kwartale, czyli tak w październiku, eksplozja zainteresowania, eksplozja zamówień. My się wręcz zaczęliśmy łapać za głowę, o co chodzi. Oczywiście przyczyny mogą być różne, bo ostatni kwartał zawsze jest najlepszy, tak? Ale według oceny niektórych jest to pewien udział tego, co się działo 15 października, czyli na przykład wyborów. Wstąpiła w ludzi, w klientów, tych, którzy podejmują decyzje inwestycyjne, jakaś nowa nadzieja. Nadzieja na lepsze jutro, naprawdę. I to się przekłada na nowe zamówienia. To oczywiście w horyzoncie widać na przykład dotacje unijne, które też się wiążą z tą sytuacją polityczną w jakiś sposób. Ja nie twierdzę, że wcześniej ich nie było, ale one były bardziej teoretyczne na papierze niż realne. I w tej chwili
No zresztą przekładane wielokrotnie w ostatnim roku chociażby, tak? Czy w ostatnich 2 latach właściwie.
wniosek w każdym bądź razie z naszej strony jest absolutnie jeden, że nastąpiła pewnego rodzaju eksplozja zainteresowań inwestycyjnych. A my jesteśmy na pierwszej linii ognia, tak? Bo my sprzedajemy urządzenia dla producentów opakowań. I to opakowań dla kilku niezwykle ważnych, szerokich branż. Branża spożywcza, branża farmaceutyczna, branża kosmetyczna, branża chemii gospodarczej i to jeszcze parę można by było wymienić. Więc to jest bardzo szeroki rynek. Jeżeli producenci opakowań widzą, że jest zapotrzebowanie na rynku, to kupują maszyny. A my to czujemy pierwsi. Jesteśmy papierkiem lakmusowym sytuacji inwestycyjnej, można powiedzieć, w Polsce. Oczywiście są jeszcze inne ważne branże. Branża budowlana, branża produkcji aut na przykład, tak? To są niezwykle ważne dla gospodarki branże, ale my odpowiadamy za tą branżę
Spożywczą trochę w pewnym sensie.
spożywczo-opakowaniową, tak?
Tak. To teraz trochę poczekaj, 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 poczekaj.
A właśnie.
To teraz ruszmy trochę tej drugiej waszej nogi, bo to jest bardzo interesujące. Co też tam w drugim obszarze jest ciekawego? Iza.
Druga taka część naszej działalności to przemysł spożywczy, właściwie cukierniczy.
Chwila, chwila, poczekaj, poczekaj. Moment. Jak to przemysł cukierniczy, spożywczy? Przed chwilą mówiliśmy, że dostarczacie maszyny, urządzenia dla drukarni, które obsługują ten przemysł.
Tak, ale jednocześnie dostarczamy maszyny i urządzenia <laughs> dla producentów czekolad, batonów, pralin, różnego rodzaju wyrobów.
To jak się czujecie na tym wulkanie?
Fantastycznie.
Fantastycznie, po prostu czekamy, kiedy ta lawa wypłynie.
Nie, to jest niesamowite, no bo z jednej strony naprawdę podziwiam, jesteście w obszarze tych, którzy produkują te opakowania, ale też tych, którzy zamawiają te opakowania. To jest niesamowite, nieprawdopodobne wręcz.
To prawda, to prawda i czasami zdarzają się takie sytuacje, że jesteśmy u klientów właśnie z branży cukierniczej i z ciekawości zadajemy pytanie, kto jest waszym producentem, dostawcą opakowań. No na początku oczywiście nie chcą za bardzo powiedzieć, no bo to jest jakaś tajemnica firmy, natomiast kiedy mówimy, że my znamy właściwie wszystkie firmy w branży poligraficznej, jeżeli chodzi tutaj o druk opakowań, no to się otwierają.
Zwłaszcza tych opakowań. <laughs>
Flexible, tak.
Tak, często też wspominamy właśnie, że jesteśmy dostawcą maszyn fleksograficznych i być może właśnie te opakowania powstają na maszynach SOMA.
No to jest niesamowita sprawa, kiedy wchodzimy do supermarketu i widzimy szereg różnych produktów typu czekolady, batony, no tu całe spektrum, tak, kawa, herbata, no mnóstwo rzeczy i wiemy, kto te opakowania wykonywał i wiemy, że wykonywał to na naszych maszynach, które dostarczyliśmy jako SOMA, a jednocześnie na naszych liniach firmy Lekos te produkty zostały wyprodukowane, czyli na maszynach cukierniczych. I produkt i opakowanie, można powiedzieć, w jakimś drobnym, malutkim procenciku powstało dzięki naszego udziału, tak?
Nieprawdopodobne. Ja nie wiem, czy Państwo w ogóle odkrywają to, o czym mówią nasi goście.
Nieprawdopodobne, zwykłe.
To jest niesamowite, naprawdę. Maszyny, urządzenia drukujące to jest jedna rzecz, a gotowe opakowania producentów, powiedzmy, słodyczy, druga sprawa. No, niesamowite. Jak wy tego żeście nie połączyli jeszcze z nazwą EMIPAK? Ja tego nie wiem. <laughs> No dobrze, ale to...
No jeszcze chwila i może połączymy.
No już chodzi mi po głowie taka nazwa Sweet Packaging.
Nie, no dobrze, ale kochani, ale...
Sweet Packaging.
Uwaga, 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 powstaje marka własna i to jest bardzo ciekawe. Zobaczcie, co można przemycić w takiej rozmowie przy mikrofonie. Dobrze, ale gdybyśmy mieli podsumować rok 2023, to był to dobry rok dla firmy EMIPAK, czy to był taki średni rok dla firmy EMIPAK?
Jeśli mówimy o rezultatach czysto ekonomicznych, finansowych, to nie był najlepszy rok.
Mhm.
Mówię to szczerze. Natomiast końcówka roku pokazuje, że przyszły rok będzie odpracowany z nawiązką.
Ale to zawsze tak jest, że ta praca to nie jest na rok, tylko najczęściej na 2, 3, 4 lata, bo to się wiąże z projektami, to się wiąże z finansami, to się wiąże z wieloma innymi jeszcze obszarami, o których trzeba pamiętać.
Tak, no.
Iza?
Znaczy ja chciałam tylko powiedzieć, że ten ostatni kwartał tego roku nie dość, że obfituje w naprawdę ogromną ilość zapytań i jest widoczne to zainteresowanie i to na pewno się przełoży w kolejnych miesiącach na sprzedaż, to jednak sprzedażowo też jest nie najgorzej, bo to, czym się możemy pochwalić, to kilka zamkniętych projektów SOMA.
Tak.
No i druga kwestia, no mamy rekord, jeżeli chodzi o sprzedaż spalarek RTO. Też w ostatnim kwartale są to 3 sprzedane urządzenia, co też no, świadczy o tym, że jednak tutaj zainteresowanie jest spore, ale też, że wychodzi ten aspekt ekologiczny, gdzieś wysuwa się naprzód, więc myślę, że to są takie dwa największe sukcesy, jeżeli chodzi o projekty sprzedażowe.
Naszymi gośćmi Izabela Talmont i Zbigniew Bohdan z firmy EMIPAK. Za moment wracamy do naszej rozmowy. Hola, hola, ale przed nami 2024 rok i to jest taki rok, w którym tych wydarzeń jest naprawdę bardzo, bardzo dużo i właściwie jedno wydarzenie goni za drugim. Co planujecie? Gdzie być? Co obejrzeć? Gdzie się wystawić? Gdzie wziąć udział? Iza?
Szefowo marketingu, bardzo proszę.
Tak, teraz wszystko na ciebie, Iza.
No nie o wszystkim będę w stanie powiedzieć, <laughs> ale to dlatego, że dopiero przede mną niektóre doświadczenia i może zacznę w takim razie od tego największego wydarzenia. To są targi Drupa, w których ja akurat jeszcze nie uczestniczyłam.
Oj, to naprawdę warto.
Natomiast wiem, że wydarzenie jest rozłożone na naprawdę wiele, wiele dni. Jest to duża impreza i myślę, że tutaj nasi najwięksi też partnerzy typu SOMA czy BST pojawią się na tych targach.
Ja mogę tylko tyle powiedzieć albo podpowiedzieć, że ostatnio na tych targach Drupa, czyli w 2016 roku, dziennie robiłem od 12 do 14 kilometrów. To tak...
Czyli warto chodzić z opaską i monitorować wyniki.
Tak. Nie, no tym razem wezmę ze sobą hulajnogę.
Ale to jest bardzo dobry post na LinkedIn.
<laughs>
Ile się zrobiło kroków podczas targów.
A targi rzeczywiście z naszej branży są najważniejsze. Nasi najwięksi partnerzy zawsze biorą udział. W tym roku będzie stoisko SOMA, będzie stoisko BST, Będzie stoisko Reloxa. Myślę i Landlasera, także zapraszamy już dzisiaj. Warto odwiedzić nas. Będą oczywiście przedstawiciele z firmy EMIPAK do pomocy w języku polskim, do pomocy informacyjnej i w wszelkich innych kwestiach.
A jak pozostałe aktywności? Polska Izba Fleksografów, warsztaty Flexo, wszystkie inne imprezy, wydarzenia branżowe?
Tak, dołączymy również do konferencji Polskiej Izby Fleksografów i tutaj na pewno pokażemy się z marką SOMA, bo mamy też już potwierdzenie od naszego partnera, że są zainteresowani tym wydarzeniem. To, co mogę tylko zdradzić, szykujemy no coś nietypowego też. Chcielibyśmy, żeby to nie była taka typowa, czysta, komercyjna prezentacja. Chcemy też troszkę zaskoczyć innym podejściem. Myślę, że dzień otwarty w firmie SOMA na jesieni również zostanie powtórzony, bo to już jest już pewnego rodzaju tradycja.
Myślę, że tak, zawsze robimy także. Może u polskiego klienta zobaczymy.
O, to byłoby bardzo ciekawe.
To też jest taki nasz projekt, który siedzi u nas w głowie.
Ale u tego, który ma dwie czy trzy maszyny? Czy to już będzie ta czwarta?
Nie to, że będzie ta piąta.
A, nie, no dobra, <laughs> okej. No i teraz się wydaje, ile razy marka SOMA może się pojawić w jednej drukarni.
No i jeszcze jedno wydarzenie, które chodzi nam po głowie. Bardzo się cieszymy, że uczestniczyliśmy i uczestniczymy w wielu wydarzeniach organizowanych przez instytucje związane z poligrafią, że jesteśmy zapraszani też do udziału w różnych wydarzeniach, tak jak warsztaty fleksograficzne. Natomiast chcielibyśmy też zaproponować drukarniom coś nowego, coś, co będzie naszym pomysłem na przyszły rok i jeżeli ten pomysł wypali, to prawdopodobnie będziemy to też powtarzać.
I jak to nie wypali?
A szczegółów nie będziemy w tej chwili zdradzać.
Szczegółów nie będziemy zdradzać.
Może ktoś wykorzysta
Na pewno chcielibyśmy, żeby to była trochę inna formuła niż pojawiały się do tej pory. Z trochę innym spojrzeniem, bardziej kompleksowym, jeżeli chodzi o drukarnię, więc chcielibyśmy, żeby to nie dotyczyło tylko technologii i rozwiązań czysto produktowych. Chcemy wyjść trochę szerzej, żeby to też wiązało się kompleksowy dostawca dla drukarni. Kompleksowo patrzymy na drukarnię.
Wszystko jasne, to ja jednak chciałbym wyciągnąć od was informację, tą, o której mówiłem. No dobrze, ten drugi obszar. Ten drugi obszar, Zbyszko.
urządzenia cukiernicze.
Tak.
No powiem szczerze, że te dwie branże były zawsze w zasięgu równolegle, w zasięgu naszej firmy. Jedną można powiedzieć, prowadziłem ja, drugą prowadził mój brat i on, chociaż obydwa jesteśmy technologami żywności, tak? On bardziej wszedł w branżę cukierniczą. Z wielką satysfakcją mogę powiedzieć, że naprawdę dostarczamy urządzenia do wszystkich topowych firm w Polsce z kultową marką chociażby Wedel, tak?
Nie mam pytań dalej. Już, skończmy. Nie mam pytań. Ja już wiem, o czym jest mowa, <laughs> więc <laughs> fantastycznie. Dobrze, to wybaczcie, ale muszę to powiedzieć. Chciałbym wam życzyć samych sukcesów w kolejnym 2024 roku. Oby to tempo rozwoju firmy utrzymało się, oby EMIPAK dalej tak funkcjonował w takim tempie i rozwijał się rzeczywiście jak w tym roku. No i cóż, wszystkiego dobrego.
Ja bym chciał bardzo podziękować wszystkim pracownikom firmy EMIPAK za duży wkład pracy w tym roku, za ich działania. Chciałbym bardzo podziękować Mirkowi za to, że o tych naszych działaniach marketingowych informował i bardzo chcielibyśmy podziękować klientom za to, że są cierpliwi wobec nas i wreszcie konkretyzują zamówienia w końcu roku. Czy Iza chciałabyś coś do tego dodać?
Nie, no chyba ogólnie wszystkim <laughs> dziękujemy. Dziękujemy i życzymy wszystkiego dobrego w nowym roku, żeby każdy z dynamiką, z dużą energią wystartował w tym pierwszym kwartale i żeby ta energia utrzymała się do końca kolejnego roku.
Dużych wzrostów, dużych zysków, dużo radości z tego, co jest produkowane, wykonywane, robione przez wszystkich z naszych branż.
Drodzy Państwo, Niezbędnik Poligrafa, dzisiejsze wydanie, nasi goście Izabela Talmont, Zbigniew Bohdan z firmy EMIPAK. Drodzy goście, bardzo Wam dziękuję.
My również dziękujemy.
Mam nadzieję, że zobaczymy się i usłyszymy w następnym 2024 roku. Wszystkiego dobrego.
Nadzieja umiera ostatnia.
O, to kiedyś tak było mówione, a ja mówię trochę inaczej, ale to jest zupełnie inna bajka.
Mirku, z pełnym przekonaniem na pewno tak.
Wszystkiego dobrego. Spotykamy się, drodzy Państwo, już za tydzień. Do usłyszenia.